Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, lecimy z tymi przepisami, bo jeszcze jest sezon na cukinię i ja wiem, że taki bardzo podobny przepis jest, ale chciałabym Wam podrzucić jeszcze inny przepis na cukinię, na zupę krem z cukinii i pieczarkami. Tam wcześniej gdzieś tam jakiś czas temu była sama zupa krem z samych cukinii, a tu mamy jeszcze dodatkowo pieczarki. No i zrobimy zupa krem z cukinii, pieczarek musimy doprawić pod swojemu, więc w ogóle tak, zaczynamy od tego, że dajemy ser gouda. Słuchajcie, czy pamiętacie, jak najlepiej zmielić ser? Bo nieraz jak się wrzuci kawałki takie większe sera, no to się ten nóż nam zatrzymuje. A my musimy co zrobić? Oczywiście pokroić, no bo takie kawałki to wiadomo, że się zatrzyma, ale robimy tak. Tu mamy tak, 200 gramów sera, więc ja wrzucam ser, zakładam miarkę z pokrywą. Teraz nie zakładam. Na razie ściągam pokrywę, odpalam obroty, to jest 20 sekund, więc jest dosyć sporo czasu. I na rozpędzone noże wrzucam nasz ser. On się doskonale rozdrobi. Kochani, ja już z tego wszystkiego zapomniałam, że muszę Wam nagrywać po kolei, mówić kroki. Zmielony ser przekładamy do innego naczynia i odstawiamy. No, po prostu. Teraz tak. Do naczynia miksującego dajemy 90 gramów cebuli przekrojonej na połowę. Będziemy tu ją sobie podsmażać. 2 ząbki czosnku. Z racji tego, że jeden jest taki mały, no to dam 3. Można to, żeby to był ten smak, tak? Zakładamy miarkę z pokrywą i lecimy dalej. 5 sekund, obroty 5. Uwaga, tu może być głośno. No i dobra, czosnek z cebulą mamy rozdrobniony. <clears throat> Następnie dajemy pieczarki. Słuchajcie, nie wąchamy tego, nie wąchamy, cebula wygląda tak. Dodajemy do tego 150 gramów pieczarek pokrojonych na ćwiartki. Będzie tu? No, prawie. Zaraz dokroję jeszcze ze dwie. I do tego zakładamy miarkę z pokrywą. 3 sekundy, obroty 5. Widzicie, wszystko na obrotach 5. Jak już te nasze pieczarki są zmiksowane, a powiem Wam, że jednak cebula zrobiła swoje, no to co? Zgarniamy to kopystką, dolewamy do tego 20 gramów oleju słonecznikowego, no i zostawiamy do uduszenia, tak? Będziemy dusić te nasze pieczarki, cebulę i czosnek w oleju słonecznikowym, 20 gramów. Dobra. No i tu zamiast miarki dajemy koszyczek. Proszę bardzo. 3 minuty, 120 stopni, obroty, tym razem 2.
Kochani, jak już się to nam podsmażyło, tych pieczarek już praktycznie nie widać, a z drugiej strony nie pokażę Wam tego, bo dosyć brzydko to wygląda. Zobaczymy efekt końcowy. Dodajemy teraz 650 gramów cukinii. Ja wiem, że ja już tu część wrzuciłam, bo znowu się rozpędziłam. Ja wiem, że ta cukinia już teraz robi się taka dosyć twarda skóra, ale ja lubię te pestki, to wszystko, żeby wszystko było w zupie. Tym bardziej, że jak to będzie zupa krem, to pamiętajcie, tu tego nic nie będzie. Także zobaczymy. Ja dałam taką już jedną ze starszych cukinii z dużymi pestkami i ze skórą. Zakładamy miarkę z pokrywą. 5 sekund, obroty 5. Dobra, jest już zmiksowane, zapewne słyszycie. Otwieramy. No nie, nie wygląda to ładnie. Powiem Wam szczerze, że naprawdę nie wygląda to ładnie. No, co tu będę oszukiwać, więc zobaczymy, jaki będzie efekt dalszy. Teraz tak, to mamy 5 sekund, obroty 5. Teraz tak, zamiast miarki dajemy koszyczek. No, będziemy tu odparowywać to wszystko. I to będzie trwało 5 minut, 100 stopni, tym razem obroty 2. No i dobra, lecimy dalej z tą naszą zupą. Do tego dolewamy 600 gramów wody. No i teraz już będzie coraz bardziej przypominała zupę. Dobra, wytaruć. Pachnie pięknie, ale nie wygląda. Także na razie zapach tak, ale wygląd nie. Dobra, 600 gramów wody. Jedną łyżeczkę koncentratu bulionu. Słuchajcie, muszę zrobić koncentrat, a nie prosić się już. Ja muszę się prosić, żeby ktoś mi pożyczył koncentrat. Dobra, świeży sok z cytryny, świeżo wyciśnięty, 20 gramów. No ja mam tu trochę mniej. Szczypta gałki, no tym razem mam gałkę muszkatołową i tą szczyptę dodam, żeby nie było. No i znowu zamiast miarki dajemy nasz koszyczek i tym razem już zupa będzie się gotowała 20 minut. Długo, 20 minut, ale to się gotuje, a ja w międzyczasie sprzątam, robię coś innego. 20 minut, 100 stopni, obroty 2. I tak naprawdę już blisko i będziemy jeść. Kochani, teraz tak, już zupa się kończy, no i widzicie, zapowietrzyłam się z wrażenia. Zupa się kończy, zajrzymy, jak to tam widzicie? Widzicie, co to jest? To jest tak, że zupa się skończyła we frendzie, a tutaj jest pusto. Nie chciał nikt tu nic dodać w międzyczasie. Dobra, przestawiamy. Jest zupa. Ciekawe, jak to wygląda po 20 minutach. No tak, nie, powiem Wam, że tak, wyglądowo nie wygląda. Nie mam Wam jak tego pokazać. Zielona taka breja. I do tego te pestki. No jednak pestki są.
Zobaczymy. A, ale nie martwcie się, my na końcu to będziemy miksować, także mam nadzieję, że te pestki też zmiksujemy. Dobra, teraz tak, dodajemy do tego nasz rozdrobniony ser, tak? O, i tu to nam też trochę tak jakby zagęści, tak? Tą naszą zupę. No i lecimy. 1/2 łyżeczki, między 1/4 a 1/2 łyżeczki soli. Bo pamiętajcie, ten ser też jest dosyć słony, nie? 1/4 łyżeczki pieprzu. No i teraz tak, zakładamy pokrywę. A ja już nie mam miarki, bo już poszła miarka do mycia. Dobra, muszę wrócić z miareczką. Jest odłożona. Dobra. No i tu mamy tak, 30 sekund. Obroty na początku 4. Tak jak Wam mówiłam, od 4 zaczynamy i w czasie tego 30 sekund musimy te obroty podkręcić aż do 8, no żeby się te pestki zmiksowały, tak? Także zaczynamy od obrotów 4 i w trakcie 30 sekund podkręcamy, podkręcamy aż do 8. Kochani, no nie wiem, jak ta zupa wyszła, musimy zobaczyć. Aż się boi. Nie, no jest elegancko. Chociaż tak patrząc po tutaj na zdjęciu, ona jest bardziej biała, a u mnie jest taka bardziej zielona. No na pewno to jest też to, że ja dałam tą cukinię ze skórkami. Zobaczcie, będę to lała. A nie widać tak. Dobra, na pewno sobie zobaczycie na zdjęciach. Muszę nalać, żeby spróbować. A żeby spróbować, no to musi trochę wystygnąć, tak? Nie, no nie wygląda zupa źle. Ale jak będzie smakowała. No i do tego, aha, no właśnie, ja jeszcze Wam do tego chciałam powiedzieć, że pamiętacie, bo ja tu robię dwa w jednym, do tego użyjemy moich właśnie tych paluchów. Także próbujemy zupę, tylko trochę wystygnie i już będziemy jeść. Dobra, kochani, trochę już wystudzona, ale już zdążyłam się poparzyć, bo oczywiście musiałam spróbować. W smaku jest dobra. Dobra jest zupa, tylko bardziej przypomina chyba pieczarkową niż cukiniową. Co do przypraw jest ok. Jak dla mnie nawet nie potrzebuję dodawać soli. No mówię, w smaku bardziej przypomina pieczarkową, ale jest trochę pikantna. Co do pieprzu, bo ja z pieprzem to tak uważam. Także polecam tą zupę. Ona jeszcze zgęstnieje wraz z tym, jak będzie stygła. No i słuchajcie, a najlepszym sposobem na to jest właśnie zjeść taki zestaw. Dobra, lecimy. Jedzonko czeka dla Was. Też mam nadzieję, jakieś dania sobie dzisiaj przygotujecie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco i co do zobaczenia w niedzielę. Coś na słodko tym razem. Pa, pa!